Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w Szumileśnej Szklarni. Siedzę przed chwilą w domu, popracowałoby się w ogrodzie, a tu pada deszczor cały czas. Jak nie pada, to mrzy, jak nie mrzy, to leje. Ciągle coś tam siąpi z tego nieba. No i tak popracować w ogrodzie kiepsko. No, pomyślałem, co tu robić? Może dla was będzie to jakaś tam inspiracja, żeby się ruszyć, a nie siedzieć przed komputerem czy telewizorem. Więc założyłem ten cylinder, przelazłem jakoś, oczywiście teraz przestało padać, ale <laughs> to tylko na chwilę, jak nagrywam oczywiście, żeby pokazać, że to wcale nie pada. Ale pada co chwilę, jest mokro, nie chce się pracować na zewnątrz za dużo, to można przyjść do szklarni. Oczywiście, jeżeli ktoś ma cieplarnię, szklarnię, tunel foliowy, jakby tego nie nazywać, czy gdzieś coś zadaszonego, gdzie coś tam uprawia i coś tutaj porobić. Nie zawsze są to prace konkretne, mądre, jakieś takie, wiecie, że w tym i w tym miesiącu, czy tam tygodniu danego miesiąca robi się to i tamto. Czasami dopasowuję się po prostu, żeby zrobić różne rzeczy. Na przykład w szklarni teraz jak tam pada, to sobie coś robię. Jak będzie tam dobra pogoda, będę tam robił, a może tu zaniedbam. Przychodzę też podlać. Nawet jeżeli pada, to staram się znaleźć taki moment, kiedy przez chwilę nie pada i tam ze studni trochę wody przytargać tutaj, no bo tu w szklarni nie mam jeszcze zbierania deszczówki i rozprowadzenia kropelkowego, więc jest sucho. Także normalnie chodzę i po prostu podlewam z zewnątrz przyniesioną wodą. No i cóż jeszcze? Rzecz dosyć ważna, istotna, odchwaszczanie. Nie wyściółkowałem tych rabatek jeszcze, ponieważ jest tu dużo małych roślinek, nie chce mi się pomiędzy nimi kluczyć z tą słomą, ściółką z siana jakiegoś, z trawy. Dopiero jak będę miał wysadzone pomidory, dopiero jak mi tutaj trochę porośnie to wszystko, dopiero będę to ściółkował, więc tych chwastów trochę rośnie. Grządki lepiej się nagrzewają, jak są takie nieprzykryte, dlatego staram się tutaj na razie nic nie kombinować, ale chwasty zbieram. Oczywiście, żeby się nie nudzić, to mam uruchomiony film, jakiś dokumentalny, słucham sobie różnych rzeczy. No i po prostu wyciągam te rośliny. Zwykle zajmuje mi to dosyć dużo czasu, ponieważ staram się wyciągać całe rośliny. Czyli delikatnie je po prostu wyciągać całe, nie tak, że przyjdę tutaj, mógłbym to w 10 czy 20 minut załatwić jakąś motyczką, grabkami. Tam, gdzie nie powinny rosnąć, to staram się wywalić, tak? I no niestety około połowy z nich z powrotem się gdzieś tam jednak ukorzenia, gdzieś tam sięga tymi korzeniami jeszcze do gleby, jest trochę przysypane, więc zaczyna wyrastać ponad i tak dalej. Jak się powyciąga, To jest więcej czasu później możemy poświęcić na inne rzeczy, bo dłużej zajmuje, aż znowu się zagęści w tych chwastach, więc takie odchwaszczanie również przeprowadzam. Przechodzę też, sprawdzam oczywiście stan tych wszystkich roślin, jak one wyglądają, czy wykazują jakiś niedobór, chociażby wody, ale też może być po prostu składników odżywczych. Zbieram sobie szczypior z takiej cebulki, dymki posadzonej, to jest akurat zimowa, ale też mam wiosenne wszędzie. Zawsze tę dymkę sadzę dosyć gęsto, tak gdzieś co tam no 7-8 centymetrów mniej więcej, no jak dla mnie to jest dosyć gęsto. I wybieram szczypior z cebuli, ale tak troszeczkę no uważnie, to znaczy tu na przykład mam zebrany jeden w przypadku tej roślinki, ten najmniejszy, co wychodzi na zewnątrz i co za chwilę w ogóle będzie żółty, to dopiero ten zbieram. Przechodzę, jak ma dwa tylko szczypiory, to nie zbieram, jak trzy to nie, ale jak ma cztery i więcej, to ten zewnętrzny tutaj gdzieś na dole zawsze sobie biorę, no i po prostu mamy do kanapeczek. Za chwilkę jeszcze troszeczkę podrosną, będę wyciągał całe cebulki. Takie malutkie jeszcze, wiecie, jak to w pęczki na rynku wiążą i sprzedają tego typu, ponieważ mam tego bardzo dużo, posadziłem w tym roku coś około, bo tam dokładnie nie wyliczę, ale około 850 dymek i tu w szklarni, i tam na zewnątrz w grządkach. Tam oczywiście dużo mniej to wszystko porosło niż tutaj. Tu jeszcze posadziliśmy sobie po prostu pietruchę, kupiliśmy na rynku i wsadziliśmy, niech sobie natka rośnie, więc jak jest potrzebna, można zebrać. Będę za chwilę zbierał też już rzodkiewki i je no, przerywał, jak to się mówi, czyli troszeczkę, żeby mniej gęste tutaj towarzystwo było, dlatego że jak będzie bardzo dużo tych rzodkiewek obok siebie rosły, to będą malutkie zwyczajnie i nie będą chciały rosnąć dobrze w całą tę bulwę, tylko liście porosną i to wszystko. A na razie mam już te rzodkieweczki tak jak paznokieć praktycznie, więc zaraz też będę zbierał. Jeszcze na razie nie robię nic z czosnkiem, który też tu jest posadzony, bo jest trochę za mały, on nie zostanie zebrany, bo to podpytujecie czasami, nie zostanie zebrany ani czosnek, ani cebula do momentu posadzenia pomidorów. To jeszcze będą rosły razem z miesiąc, dwa, może nawet, no, może nawet i 3 miesiące razem będą rosły niektóre czosnki z niektórymi pomidorami. No i oczywiście można kombinować inne rzeczy, typu ja tutaj będę kombinował coś z rynnami, ale to jest praca na zewnątrz, jak pada, no to kiepsko. Jakąś aranżację tutaj tego, żeby może jakieś beczki postawić, czy tego mauzera, czy co to do nawadniania kropelkowego, co będzie mi zbierało wodę ze szklarni Opadową, no i taką z węża ewentualnie do nawadniania kropelkowego też. Ale tu w środku muszę sobie założyć takie linki stalowe w oplocie. Takie główne linie 4 założę, a dopiero do nich będę tam chyba zwykłym sznurkiem na razie, bo może w przyszłości jeszcze coś wykombinuję, ale na razie będę zwykłym sznurkiem podwiązywał pomidory, ogórki, co tam jeszcze tu będzie, fasola jakaś tyczna, czy na przykład papryka. Można sobie troszeczkę gdzieniegdzie coś tam posprzątać, popatrzeć, czy gdzieś nie zrobiły się jakieś mrowiska, bo widzę u mnie w niektórych miejscach mrówki zaczynają się dawać we znaki. Dobrym sposobem jest po prostu dość intensywne podlewanie tych miejsc. One po prostu nie będą się gnieździć w miejscach, gdzie jest dużo wilgoci, gdzie ciągle mają to gniazdo swoje zalewane. No, można powiedzieć, że nie zabijemy ich, tylko one się gdzieś przeniosą, żeby nie siedzieć w tym miejscu. Ja mam takie ze dwa, tu je przy jednym takim jesteśmy miejscu i tam drugie jest też właśnie, widzę, że jak już gdzieś ta ziemia gdzieś wystaje na tych płytach, coś tutaj, to mówię, oho, coś zaczynają dziady kopać. Także to też można się tym zainteresować. No i wszelkiego typu inne prace w szklarni. Warto sobie wykorzystać ten czas. No niby pada, ale wiecie, czy to wieje, czy pada, tutaj zawsze ochroniony człowiek jest przed tym wiatrem, przed tym deszczem i można coś porobić. Nie trzeba się nudzić koniecznie w domu, że jak pada, to nie można nic robić. No bo ja zwykle robię też w ogrodzie różne rzeczy, jak deszcz pada, ale czasami jest tak, że po prostu kałuże stoją, leje i tak dalej. To wtedy przychodzę tutaj, tutaj mam w miarę sucho i pracuję sobie nad różnymi rzeczami. Jak ja mam siedzieć w domu i nastawiać jakieś bzdury w internecie, tam jakieś wiadomości, słuchać nie wiadomo jakich, to lepiej naprawdę puścić sobie jakiś dokumentalny film gdzieś przez telefon i słuchać zwyczajnie, a robić jakieś pożyteczne rzeczy typu odchwaszczanie. Odchwaszczania nigdy <laughs> za wiele, rośliny nam się odwdzięczą, jak tutaj cebula będzie musiała konkurować z tymi wszystkimi roślinami, których ja nie potrzebuję, to i się ucieszą rośliny, jak ja to zbiorę, i się ucieszy kompost, <laughs> bo dostanie dawkę takiej świeżej materii zielonej, azotowej. Także tutaj warto przyjść i coś porobić.
Jeszcze na koniec tylko wam pokażę, że taki plon mam, tu pełno tych rzodkieweczek, ale malutkie. Tu jakieś dwie cebulki takie świeżutkie, szczypiorek i rukole. No różne tam te też, tam bardzo dużo jest tych rzodkiewek, dużo ich rośnie. No i chciałem tylko pokazać tę linkę, że taką kupiłem, kurczę, aż prawie za grubą, ledwo zmieściłem. To jest taki tak zwany naciąg do siatki, znaczy naciąg, ja to tak naciągacz, naciąg, różnie tam ludzie to pisali, do drutu od siatki zwykle. Po prostu są na dwa albo na jeden, ja wziąłem na jeden, bo to jest dosyć wąskie i tak sobie przymocowałem, gdzie mi wygodnie w miarę i napiąłem linkę, ona ma chyba 4 mm Plus jeszcze oplot, linka ocynkowana i to już teraz tutaj naprawdę dosyć, znaczy tutaj to tak nie widać, bo to jest najmniej naciągnięte i no i lata po tych, ale tutaj na przykład to jest to w miarę naciągnięte, że po prostu no, będzie mi łatwo dosyć te pomidory obsługiwać, gdyby w razie się ta linka rozciągnęła i pod wpływem ciężaru pomidorów jakoś mi się tutaj za mocno, że tak powiem, wyginała, że pomidory by chciały klapnąć, to mogę sobie to naciągnąć, tak, tę linkę tutaj przekręcając i naciągam ją po prostu, dlatego też założyłem to na przykład nie na górze, ale tu, żebym miał właśnie niżej, ale też z jednej strony taki naciąg i z drugiej strony, żeby mógł i tam naciągać i tu w razie czego. A najpierw myślałem, żeby nie ciąć linki, tylko tak wiecie, przyszła tu linka, to przeciągnąć ją tam i polecieć z nią tam, wrócić, znowu wrócić i na przykład naciąg tylko tam mieć i tam. Ale to nie bardzo chciałem, bo gdyby mi w razie jednak jakaś pękła linka albo bardziej spadła z tego mocowania, to przynajmniej jeden rządek gdzieś mi tam klapnie, a nie wszystkie cztery. No i tyle, moi drodzy. Dziękuję bardzo za uwagę. Jakby ktoś chciał jeszcze coś dodać a propos takich prac w szklarni, które można robić podczas deszczu właśnie, jak pada, można się czymś zająć w szklarni, albo no po prostu w ogrodzie ogólnie, dajcie znać w komentarzach. No ja też mógłbym tutaj już jakieś nawadniania kropelkowe też robić, prawda, dzisiaj, ale no nie mam jeszcze tego przemyślanego, więc na razie tak jest jak jest, tyle co porobiłem, to porobiłem i spędziłem z wami chwilę. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska w komentarzach. Pa, pa.